Kochany pamiętniczku, przyszła końcówka ściany ze starej stuletniej cegły. Jest to cegła licowa. Domek pochodził z okolic gdzieś Łowicza, także mamy łowicką cegiełkę. Ułożyłem ją już jakiś czas temu. Jest to cegiełka licowa. Jeszcze generalnie brakuje tutaj fug gdzieniegdzie, ale to już tam dzisiaj nie mam, że tak powiem, siły się z tym dłubać, ponieważ bardzo długo się z tym schodzi. Teraz kwestia kolejna do rozwiązania, czyli impregnacja. Generalnie przydałby mi się taki impregnat. Impregnat, który troszeczkę jakby zabezpieczy te cegiełki. No, te cegły są, że tak powiem, czyszczone, każda jedna była czyszczona przed założeniem szczotką drucianą. Natomiast jeszcze gdzieniegdzie do niektórych jak dotykam, to generalnie zostaje, no to mam ręce teraz brudne po tej fudze, ale zostaje pyłek. Najlepiej jakbym znalazł jakiś taki impregnat, może coś na zasadzie gruntu, który jakby spaja, nie tylko zabezpiecza, że tak powiem, tą warstwę wierzchnią przed jakimiś tam nasiąkliwością i tak dalej, ale może też spaja całą tą strukturę, tak żeby jej się nie sypało też z tych fug. Także fajnie by było coś takiego znaleźć. Generalnie dziś wieczorem może odpalę internet, poszukam czegoś na grupach, ewentualnie może gdzieś jakichś informacji, z tym, że wolałbym coś sprawdzonego, ponieważ <laughs> generalnie dużo jest jakichś tam artykułów w internecie sponsorowanych, oczywiście przez producentów różnych, że tak powiem, specyfików, chemii budowlanej i tak dalej. Podobnie było z fugą. Fuga do starej cegły kosztowała około 5 zł za kilogram, natomiast u mnie się sprawdziła jako fuga zaprawa murarska do bloczków typu właśnie tam gazobeton, beton komórkowy, Ytong, jak zwał, tak zwał. Generalnie worek kosztował, nie wiem, niecałe 15 zł, 14,90 chyba. Jest to kolor biały, aczkolwiek nie jest to taki typowy biały. Jest to, no tutaj pewnie nie będzie widać w tym świetle sztucznym, ale jest to taki piaskowy, kremowy, coś takiego. Brudny beż. No i generalnie wyszła tania fuga, trzyma się fajnie. Także fajnie by było też jakiś impregnat znaleźć, impregnat czy jakąś chemię zabezpieczającą, która by nie zmieniła, broń Boże, koloru tej cegły, natomiast żeby to jakoś, o już ubrudziłem, żeby to jakoś tam scaliła wszystko, żeby się nie sypało i żeby nie przyjmowało brudu. Także chyba na tyle mojej relacji z układania tej cegiełki. I do następnego, może już po impregnowaniu, jak coś znajdę.